Tun, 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 tun. Siemanko, witajcie na kanale kamilmajster. Jak już zdążyliście zauważyć, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Honda Shadow sto dwadzieścia pięć. W zależności od źródła możemy się spotkać z różnymi informacjami na temat yy, okresu produkcji Hondy Shadow. Zazwyczaj pokrywa się to, że dziewięćdziesiąty dziewiąty dwutysięczny rok jest to Japonia, yy, do dwa, od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące szóstego i to jest rozbieżność dwa tysiące ósmego. Jest to produkcja w Hiszpanii. Ten prezentowany egzemplarz dzisiaj jest z roku dwa tysiące siódmego, więc potwierdzałaby się tutaj wersja o produkcji do rocznika dwa tysiące ósmego. Silnik jest to widlasta, dwucylindrowa jednostka znana z Hondy Varadero. Bardzo dobra, sprawdzona jednostka napędowa japońskiego producenta. Niezawodna, trwała, napędzana gaźnikami ze ssaniem ręcznym. Ssanie mamy normalnie o tu z łapy. Poniżej widzę jest chyba regulacja obrotów biegu jałowego. Kranik, czyli klasyczne rozwiązanie. Stacyjka, jak w większych braciach czy też siostrach, chopperach, znajduje się po lewej stronie przy naszej lewej nodze. Do dyspozycji mamy dzisiaj naprawdę piękny egzemplarz, bogato ubrany w sakwy, gmole, wiele dodatków drobnych w stylu jakieś tam designerskie nakrętki na wentyle, czy też fajna osłona y, chłodnicy z napisem Shadow.
Na pewno niektóre nieseryjne dodatki tutaj pominę. Nie jestem pewny, jak jest z lusterkami. Wydaje mi się, że są one też akcesoryjne, chociaż mogę się mylić. Widoczność jest w nich dosyć dobra. Z akcesoryjnych akcentów mamy też tutaj obrotomierz i taki zegarek oraz wskaźnik temperatury na zewnątrz. Dodatkowo mamy wkręcony w miejsce korka oleju wskaźnik temperatury oleju w silniku. Wizualnie moim zdaniem jest to najładniejsza sto dwudziestka piątka, jeśli chodzi o choppery. Na pewno jest najpotężniejsza. Duże wrażenie robi tutaj bardzo szeroki bak, dzięki któremu motocykl wydaje się znacznie większy, potężniejszy niż jest. Będzie na pewno w tle słychać młodzież, która tutaj niedaleko mnie siedzi. Także pozdrawiam ich serdecznie. Duży, szeroki błotnik tylny z dużą lampą, za którym skrywa się niezbyt szerokie koło. Zaraz sprawdzimy jego wymiary. sto trzydzieści dziewięćdziesiąt. O ile dobrze widzę, sto trzydzieści dziewięćdziesiąt. Nie widzę w tym momencie rozmiaru felgi, ale Wam tutaj go dopiszę. Przednie koło z oponą sto dziewięćdziesiąt siedemnaście. Również dosyć masywny błotnik. Dodatkowe wrażenie robią tutaj te poszerzające optycznie motocykl gmole, dzięki czemu maszyna staje się jeszcze szersza. Jest niska, przysadzista, dzięki czemu możemy łatwo i fajnie zająć na niej wygodną pozycję. Nawet niskie osoby odnajdą się bez problemu na tym motocyklu. Jego masa na sucho to około sto czterdzieści do stu czterdziestu pięciu kilogramów. Pojemność baku to czternaście litrów, więc zatankowany, gotowy do jazdy około stu sześćdziesięciu kilogramów. Według mnie nie jest to dużo, zwłaszcza że jest to masa, która znajduje się nisko nad ziemią. Jest więc łatwo sterowalny, przewidywalny. A propos designu jeszcze to tak. Stopki przednie masywne, pasujące do charakteru motocykla. Stopki pasażera. No, powiedziałbym, że tu się Honda nie postarała. Raz, że ten wspornik nie jest ani piękny, ani mocarny.
A sama stopka bardziej wygląda jak z jakiegoś Rometa, czy też innej chińskiej produkcji maszyny. Charakteru dodaje ta duża tylna lampa, duże kierunkowskazy z tradycyjnymi żarówkami. Przednia lampa mogłaby być według mnie nieco większa, ale tragedii nie ma. Więc jeśli chodzi o design, Hondzie Shadow zapisałbym duży plus. Napisałbym tutaj nawet taką ocenę sześć na sześć, ponieważ wydaje mi się, że jeśli chodzi o klasę sto dwadzieścia pięć, wizualnie lepiej być nie może. W klasie sto dwadzieścia pięć chodzi o to, żeby trochę oszukać pozostałych użytkowników motocykli, że jesteśmy więksi niż jesteśmy. Honda Shadow robi to doskonale. Myślę, że kiedy motocykl nie jest odpalony, to spokojnie można komuś wcisnąć taki kit, że jest to sześćset pięćdziesiąt albo osiemset. <clears throat> Jeśli nie będzie się dogłębnie przyku-, przyglądał cylindrom, na których mamy wybity napis sto dwadzieścia cztery C C M, no to może się nie domyśleć, iż mamy do czynienia z pojemnością niedużą. Ok, jestem już po dłuższej przejażdżce. Nabiłem nieco kilometrów tą maszyną. Otóż jest tych kilometrów tam dziewięćdziesiąt. Jeszcze będę jechał nim do domu, także stówkę przekroczę. I mogę opowiedzieć, jakie mam wrażenia na temat jazdy Hondą, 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 Hondą Shadow sto dwadzieścia pięć. Otóż moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Siedzisko jest mega wygodne, naprawdę super. I myślę, że nawet we dwójkę podróżowałoby się tutaj mega wygodnie. Yy, przednie zawieszenie miękko zestrojone, typowo do cruisowania, pasuje do charakteru motocykla, także jak najbardziej ok. Tylne zawieszenie jest dla mnie zbyt sztywne. Kolega, który jest jego właścicielem, powiedział mi, że jemu znacznie bardziej to odpowiada niż w poprzedniku, czyli w Vira-, Virago sto dwadzieścia pięć, które miał wcześniej, które możecie zobaczyć u mnie na kanale, ponieważ tam było dla niego zbyt miękko i Virago czasami dobijało. Dla mnie to zawieszenie tutaj w Shadow jest za sztywne, to znaczy kiedy jadę po drodze wyboistej, pełnej takich przerostów korzeni, no to zdarzyło mi się nawet, że mi się dupa oderwała od siedziska.
Yy, skrzynia biegów pracuje jak to w Hondzie, czyli jest to dosyć toporna skrzynia, ale precyzyjna, zawsze wiemy, który wrzuciliśmy bieg, działa bez yy, zgrzytów, bez zarzutów, w sensie takim, że jest... Wiemy, że ten bieg wrzuciliśmy, ale on jest tak konkretnie wrzucony. Po hondowskiemu, jak ktoś Hondą jeździł, to wie, o czym mówię. Myślę, że większość się też domyśla, jeżeli nie jeździła, a jeżeli nie jeździła, to zachęcam, żeby spróbować pojeździć Hondą. Yy... Co mnie rozczarowało? Co mnie może zaskoczyło pozytywnie, co mnie rozczarowało? Pozytywnie zaskoczyło mnie, tak jak mówię, przednie zawieszenie, tylne zawieszenie jest dla mnie zbyt sztywne, pozycja za kierownicą jest super, mega wygodnie, można jechać w dłuższą pozy-, w dłuższą trasę bez problemu, ręce w ogóle mi nie drętwiały. Kolejna sprawa jest taka, że biegi ok, nie mam tutaj zarzutu, przydałby się szósty bieg dla uspokojenia obrotów, jednak te obroty w trasie oscylujące no, w granicach siedmiu tysięcy, siedem i pół, kiedy mamy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, to już jest dosyć dużo. Muszę powiedzieć, że nie jest to motocykl, zdecydowanie nie jest to motocykl szybki, raczej jest to motocykl bardzo powolny, nawet jak na sto dwudziestkę piątkę. Raczej do cruisowania, raczej do jazdy po mieście niż do przelotów międzymiastowych. Ewentualnie jakieś krótkie trasy. Chociaż sama sylwetka zachęca, no ale tutaj no nie oszukamy niczego, fizyki. No słuchajcie, no tu jest mała pojemność w takiej wielkiej budzie. No taka prędkość przelotowa na trasie to jest siedemdziesiąt na godzinę, no. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć. Wtedy słychać, że ten motorek się nie męczy. Przy osiemdziesięciu już ma ponad siedem tysięcy obrotów i to dobrze ponad siedem tysięcy. Zbliża się do siedmiu i pół. No i słychać, że zaczyna mu się to nie podobać. dziewięćdziesiąt to już jest szybko. Leciałem nim przez chwilę stówkę, no szkoda mi go było szybciej dusić. Nie jest to mój sprzęt, jak zawsze podkreślam, nie duszę ich na maksa na teście. No, troszkę jest za wolny dla mnie, jeżeli chodzi o prędkość przelotową. Ten szóstka by się przydała, żeby te osiemdziesiąt pięć sobie lecieć nim chociażby. No bo tutaj osiemdziesiąt pięć to jest tak na granicy bólu i rozpaczy. Ja bym powiedział, że siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć to jest taka prędkość przelotowa. Yy, kolejne minusy, plusy. Plus, przedni hamulec jest wystarczający, odpowiednio wydajny do masy motocykla. Sprawnie zatrzymujemy motocykl. Tylny hamulec bębnowy jest słaby, no po prostu słaby. Nie można go inaczej określić jak to, że jest mało wydajny, słaby. Hmm. Ciężko się nim zatrzymać szybko i bezproblemowo. W awaryjnej sytuacji raczej musimy hamować przodem, a tyłem się tylko wspomagać, tak typowo motocyklowo. Także jak ktoś jest nauczony jeździć yy, i hamować tylnym hamulcem, to Honda Shadow nauczy go korzystać z przedniego hamulca. Kolejny minus to jest, no zaraz Wam pokażę.
No brzmienie tego motocykla. Niestety, ale on... Cały jego urok i zajebistość mija, kiedy go odpalimy. Wydaje mi się, że tutaj by sytuację uratowały akcesoryjne wydechy. Bo brzmienie samo w sobie może nie jest tragiczne na postoju, ale w czasie jazdy no radości nie ma. Ale tablica drży jak w jakimś Harley'u. Tak powiem, nie wiem, czy wy to widzicie, ale drży. Uwierzyć musicie mi na słowo, że ta tablica drży. No jest ładny skurczybyk, naprawdę jest ładny. Szybko jeszcze o tym, co widzi przed sobą kierowca. Otóż kierowca widzi przed sobą, przy lewej ręce ma mruganie, zmiana krótkie, długie, kierunkowskazy, trąbik, który jest mocarny, naprawdę jest mocarny. Przed oczami ma wielki prędkościomierz, na którym mamy też wyskalowane biegi, do jakiej prędkości możemy się na nich bujać. No ta piątka to na wyrost. Yy, kierunkowskazy, światła długie, kontrolka luzu. Yy, to jest kasowanie przebiegu dziennego. Mamy jeden przebieg dzienny i przebieg całkowity. Kontrolka przegrzanego silnika, tankowanko. Wyżej tutaj akcesoryjny prędkościomierz, o, tfu, prędkościomierz, obrotomierz, ale wskazuje prędkość obrotową silnika, także powiedzmy, że prędkościomierz. Zegarek, temperaturka, ale to jest akcesorium. I tutaj mamy tak, gaszenie, odpalanie i przycisk startera. Wszystko. Szybkie podsumowanie. Dla kogo Honda Varadero? Myślę, że przede wszystkim dla każdego, kto nie ma prawa jazdy na większą pojemność. Jeżeli ktoś e, musi jeździć sto dwudziestką piątką lub chce jeździć sto dwudziestką piątką, no to uważam, że na początek przygody motocyklowej Varadero jest super. Jest to najfajniejsza sto dwudziestka piątka udająca duży motocykl, jaką widziałem, a chyba o to chodzi w sto dwudziestej piątce, że jednak każdy użytkownik tych sto dwudziestych piątek chce trochę być postrzegany jako motocyklista pełnym ryjem, w sensie takim, że no dobra, no jesteście motocyklistami pełnym ryjem, tylko że chodzi o to, że chcecie udawać, że macie większą pojemność niż, niż macie.
Ale no jak tam pod tym jednym filmem z Virago napisałem, że no coś tam, że to jest motorek bez prawa jazdy, no to ktoś mi już powiedział, że no trzeba mieć prawo jazdy. Dobrze, no to, to jest to jest motocykl. To jest motocykl małej pojemności, który udaje motocykl o dużej pojemności, bo wygląda naprawdę srogo. Wygląd tutaj jak najbardziej na plus, tu jest siedem na sześć w skali Beauforta, nawet na dziesięć. Także fenomenalnie. Ja bym powiedział, że tu jest no super, super naprawdę, jeżeli chodzi o wygląd. Hamulec przedni dobrze, hamulec tylny słabo, dźwięk, dźwięk za, za delikatny. Powinno być tutaj jakieś pieprznięcie tego basu jednak, dźwięku lepszego. Yy, drugi raz podkreślę, że wygląd zarąbisty, bo naprawdę ten wygląd zasługuje na duży plus. Kultura pracy silnika jest bardzo miła, yy, nie, nie kiśnie on, naprawdę nie kiśnie, ciężko go zadusić, nawet czterdzieści na godzinę na piątce nie robi na nim wrażenia. No wiadomo, że nie mamy jakiejś elastyczności jak w litrze, ale on po prostu jedzie, nie ma problemu, nie dostaje czkawki. Jedzie po prostu dalej przy czterdziestu na godzinę na piątce. Mało pali, naprawdę sam się przekonałem, że ten motorek mało pali, zrobiłem mu tutaj jedno tankowanie po tam sześćdziesięciu kilometrach, no to nie wiem, dwa litry nie weszło nawet. Także naprawdę, no myślę, że to jest koło czwórki, nawet nie cała czwórka w spalaniu. Także niedużo pali, a ja jestem ciężkim zawodnikiem. Przypominam, zresztą widać po mojej pięknej, okrągłej twarzy. Także podsumowując, mechanicznie super, wygląd super, mocy trochę mało, no ale to jest sto dwadzieścia pięć, nie oczekujmy tutaj cudów. Także w klasie sto dwadzieścia pięć po prostu jest jak jest. Virago było według mnie bardziej dynamiczne. Zawieszenie z tyłu zbyt sztywne, jak dla mnie. Ogólnie jak najbardziej na plus, jeżeli miałbym wybrać Virago kontra Varadero, sam osobiście wybrałbym Varadero. Tfu! Nie Varadero, wróć. Silnik to jest z Varadero, dlatego mi się pomyliło. Honda Shadow. Jeżeli miałbym wybrać Honda Shadow kontra Virago, wybrałbym Honda Shadow sto dwadzieścia pięć. Mnie się Honda Shadow osobiście podoba bardziej, ale zachęcam do wyciągnięcia własnych wniosków. Najchętniej, najlepiej przejechania się oboma modelami i wyrobienia sobie swojego własnego zdania. Tymczasem się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam wam do, Was do subskrypcji, lajkowania, komentowania oraz do oglądania kolejnych filmów na kanale kamilmajster. Trochę mi tu świeci w oczy, także taką mam dziwną minę, jakbym był lekko na rybach. Tak to ujmę. No, także do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!